Dzień dobry wszystkim, my jesteśmy dem i Zbroj z serii dem i Zbroj, a to jest seria dem pięć tysięcy kalorii. E, Zbroju, po co my się dzisiaj zebraliśmy tutaj w tym pomieszczeniu we dwóch?
Będziemy wpierdalać jedzenie.
Tak, zrobiliśmy w końcu, będzie Happy Meal Time. Wszyscy mówili, Dębski, zrób Happy Meal Time. Więc zrobiliśmy Happy Meal Time. Mamy tutaj towar, tak. Co? Jakieś wąty? Po prostu miałem trudności w jeździe. Zmarły trzy osoby.
Tak psu z dupy wyjęte.
Przepraszam. Więc waka waka! Ten, jak myślisz, Zbroj, czy podołamy takiemu wyzwaniu jak Happy Meal Time? Bo to jest ten, oni mają piętnaście milionów na YouTube. Czy my damy radę?
Chyba nie.
Zobaczymy.
Miałem powiedzieć inaczej.
Co?
Że miałem powiedzieć, że damy radę?
Nie, nie, może być, może być, może być, że nie damy. Ten, bo, bo co, wtedy się przekonają, że, że damy radę.
Nie no. Bo ja już jadłem.
<laughs> Już jedliśmy McDonalda, ale teraz będziemy jeść wasz ukochany kurwa Happy Meal Time. Dobra. Czekaj, to teraz może przełożymy swoje produkty. To fryteczki będziemy mieć wspólną miseczkę na fryteczki i tak będziesz więcej je jadł.
Tak, tak. Co już mam otwierać?
Ach, mamy tutaj troszeczkę, żeby było kulturalnie, żebyście wiedzieli, że jest ten. Nie jedz tak z tego, włóż do miseczki. Mam miseczkę na frytki.
Przepraszam.
Już swoje dam.
Nie chcesz opakowania? Dla rodziny?
Kurwa.
Jabłko.
Taki jesteś, kurwa rebel? Co my tu jeszcze mamy?
To smakuje jak dupa.
O, trafiłeś w K F C. That's what I'm talking about.
No i to jest, to jest McDonald's. To jest kanapka.
Znaczy, o. Kurwa, jest spocona, zobacz.
Nie jest spocona, tylko namaszczona.
Twoja nie jest spocona.
Twoja, twoja jest namaszczona.
Bo jakby był, jakby był jak luker, luker z pączkiem, znaczy pączek z tym lukrem.
Lukier z pączkiem.
O, dostaliśmy zabawkę. Jaką masz zabawkę, zbroj?
Kawałek drewna.
Też mam kawałek drewna.
Cóż, nie mogę się doczekać, aż zacznę się bawić kawałkiem drewna.
Dlaczego do kawałka drewna są jakieś motylki dołączone?
Nie wiem, mnie interesuje tylko moja cegła. Znaczy nie, jak to się nazywa, kiedy to jest drewno?
<laughs> Laga.
<laughs> Co?
<laughs> Zaś laga.
Okej. Okay. E, więc nasze ten, żeby było oficjalnie.
To się robi z, z, tą, z tą lagą.
Okej.
Czy to jest zabawa?
Wy nam powiedzcie, dawajcie łapki w górę. <laughs> Okej, weźmy tutaj ten, o.
Super.
Ten.
Wow.
Pozwól, przepraszam najmocniej, nie wziąłem sztućców w ogóle. Zabaw ich.
Kogo?
Ludzi, bo oglądają.
Jezus, ja też ich oglądam. Jestem, jest, jestem tak samo skonfundowany co oni. Co to kurwa jest? The fuck. Dziękuję.
Bardzo proszę. Da, to zrobimy może takie trzy, dwa, jeden i powiemy jednocześnie Happy Meal Time, czas zacząć. trzy, dwa, jeden, Happy Meal Time, czas zacząć!
Trzy, dwa, jeden. Happy Meal Time, czas zacząć! Padało w ogóle wczoraj.
Hmm.
W nocy.
Hmm. Burza mnie całą noc trzymała.
No, błyskało się co chwila.
Mhm. W ogóle człowiek już zasypiał i nagle kolejny grzmot.
Też nie możesz spać, jak jest burza?
Mhm. Wyłączyłem wszystkie rzeczy od prądu w ogóle.
Ciekawe. No, mi się internet wyłączył od tej burzy, wiesz?
Telefon. Hmm. Że co? Byłeś w internecie? Była chyba pierwsza czy druga w nocy u mnie.
Tak?
Co, tak przeszła ta burza?
Nie no. Grzmiało i huczało do trzeciej około.
Wow.
Hmm?
To co to? A, bo mówiłeś, że pracowałeś faktycznie.
Mhm.
Nie pomyślałem. Hmm.
Mokre teraz dzisiaj na polu.
To.
Hmm.
W ogóle przydał się ten. Przydało się trochę, bo powietrze się odświeżyło.
Mhm.
Trochę ten, też się dzisiaj czuję dobrze, wczoraj jakoś mnie ciśnienie strasznie miażdżyło. Jakaś taka duchota była właśnie, zawsze przed burzą taka duchota się zbiera.
A to ty też tak masz, że boli cię na przykład głowa przed burzą.
Mm, koszmar, naprawdę.
No. Kupię sobie nowy czajnik do domu?
Mm, tak, bo wiesz co? W tamtym się podobno strasznie często, że te grzałki się przegrzewają, więc kupiłem sobie teraz nie taki z grzałką.
Tylko ten taki z płytą.
Mhm, z płytą na dole.
Hmm.
To można mleko ugotować na przykład, jak jest płyta.
Tak?
Hmm?
Jest jakaś różnica? Myślałem, że tylko tyle, że no nie ma takiego mankamentu, że się spali łatwo.
A, nie wiem.
Się zawsze trochę boję, że wleję trochę za mało wody do tego czajnika.
Hmm.
Wiesz, za każdym razem, jak wlejesz za mało wody, to się boisz, że ta woda wyparuje i wtedy ta grzałka, nie wiem, czy coś, czy coś tam się, jakieś spięcie.
Odkamieniasz to jakoś?
Mm. Nie wiem, czajniki nie są drogie w tej chwili.
Mm, octem dobrze można odkamienić, wiesz?
Czy... Mm, tak. Mam ten, mysza ma ten, jak to się nazywa?
Czajnik.
Mm, nie, nie, czajnik to nie, a, a czajnik jest wspólny. Ale ona kupiła sobie ten na parę i już jest cały zakamieniony. Okazuje się, nie masz pojęcia, jaka twarda woda jest tutaj. Jak?
Mm. Delicja.
To był Happy Meal Time, szanowni państwo. Teraz odpierdolcie się ode mnie i przestańcie prosić o to. To byli Zbroj.
Idę.
Fajnie udało mi się to zrobić.
Ładnie, prawda?
To tylko w telewizji potrafią robić coś takiego.
Nawet, nie, nawet się nie umawialiśmy, że tak zrobimy.
No, to jest wszystko improwizacja.
Jest. To jest jak się z kolegami.
O, happy meal time. No warto było, dzięki za to. Dzięki, że mi poleciliście. Teraz mamy